Piątek, piąteczek, piątunio. Piątek, piąteczek, piątunio. Już sobie zobaczymy, jaka runa dla nas. Wow! No powiem Wam szczerze, że po tej Nauthiz jeszcze HAGAL, czyli coś musiało wczoraj wyjść, co dzisiaj musimy poodcinać. A ja sobie dopatrzę. O co chodzi z tą HAGAL? Co nam chcesz dzisiaj w ten piątek? Co ta HAGAL w ten piątek chce nam pokazać? Piątek i HAGAL. A, że to już za nami. Zobaczcie, HAGAL. Tutaj mogą wyjść jakieś sprawy dotyczące jakby domu, mogą wyjść jakieś sprawy dotyczące firm, mogą wyjść jakieś sprawy, które no po prostu coś się ujawni, tak? I będzie trzeba sobie z tym po prostu poradzić. Może czas dla niektórych z Was będzie na zmianę pracy, może czas na zmianę jakby miejsca zamieszkania. Jest to czas, który po prostu przyniesie Wam uwolnienie się od tego, co było, i wejście w zupełnie coś nowego. Więc możecie dzisiaj wykorzystać właśnie tą HAGAL do tego, żeby pozbyć się tego, co już Wam nie służy. Do tego, żeby uruchomić swoje wiedźmowskie potencjały. Możecie użyć HAGAL do odcięcia się na przykład od sytuacji czy osób, które okazały się być na przykład nielojalne, albo takie, z którymi Wam już po prostu nie po drodze, tak? Czasami trzymamy coś dla sentymentu, albo na przykład nie wyrzucamy pewnych rzeczy dla sentymentu. A tutaj przychodzi takie rozliczenie i stwierdzenie, że okej, no to ja robię porządki. No i HAGAL takie porządki pomoże Wam zrobić. Więc no cóż, bierzemy się do sprzątania. Piąteczek. Pa!